Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl i witam was w kolejnym odcinku z serii FeeD The Szybek na modpacku Direwolf20 na wersji Minecraft 1.7.10. Tak, ostatnio już powiedziałem, że modpack to jest Direwolf20, więc pojawiło się pytanie, jaka wersja Minecraft, a w zasadzie to która wersja Direwolfa? No na 1.7.10, dobra. I to będzie odpowiedź na teraz. O, krowa tam była. Już myślałem, że coś straszniejszego. Także witam się z wami razem z krówcią, która mi tu cały czas dopinguje, jak biegam, szukam czegoś po skrzynkach i tak dalej. A także mamy kompana do dzisiejszego kręcenia. Tak, w końcu nie jestem sam. Ach. <laughs> Marne pocieszenie, ale zawsze. Ej, nie biegaj mi tymi brudnymi kopytami po łóżku. No, tak, muszę wyczepać teraz kołderkę, ty brzydka. Idź, nie będę z tobą kręcił. Nie, nawet na mnie nie patrz, nie. No Zeza już nie patrzy. Albo patrzy na mnie jednym okiem. Dobra. W każdym razie. Po co jest ten zarys? No to już na pewno większość z was... Uuu, mroczne dźwięki. Większość z was będzie już się domyślała po co. Tak, to są zarysy pierwszego domku. Jako że nie lubię stawiać drewnianych takich prowizorek, stawiam je jedynie w trakcie podróży. Jak gdzieś tam idę na 10 tysięcy kratek, to po drodze może się zdarzyć, że coś postawię, ale tak, to staram się nie. To są zarysy takiej, powiedzmy, czegoś na wzór takiej, kurczę, jakby to określić, nie wiem, jakby nazwać taki domek. Taki bardzo, bardzo mały, nie wiem, jedno-, dwupokojowy domeczek, takie coś. Oczywiście tu nie będzie podziału na kuchnia, łazienka, nie, nie tym razem. Tym razem po prostu tu będzie coś, żeby upchnąć kilka początkowych modyfikacji, a potem postawimy tutaj wielką willę. Tak, będzie w kształcie litery U, będzie miała osobno grilla, basen i takie tam. Już mam wzór mniej więcej w głowie, także <laughs> no, będzie ładnie. A czym chcę się zająć teraz? To jako, że wiecie, no nie chcę jakby tak czegoś wam nie pokazać po tej drodze, nie chcę, żeby ktoś był jakoś, nie wiem, poszkodowany, to chcę nakręcić wszystko, co robię. Czyli teraz chcę postawić po prostu część tego domku, a następnie zająć się modami. Częścią z nich będę musiał i tak poza kamerką. Tak więc jeszcze raz powtarzam, to jest po to, żeby nikt nie był poszkodowany. I tak, rozglądam się, czy nie ma czasem jakichś strasznych rzeczy dookoła.
Jedną rzeczą fajną w tej modyfikacji, jeśli chodzi o te waypointy i tą mapę, to jest to, że jeżeli się popatrzycie na punkcik, to pokazuje w zasadzie, do czego on był. Tak, bo pamiętam, że na tej, z której korzystaliśmy ostatnio, to się wyświetlało cały czas wszędzie, więc no, jeżeli ktoś bardzo lubi takie waypointy, to no, może to troszeczkę utrudniać, ale okej, bo już zaczynam nudzić. Czym teraz musimy się zająć, żeby zacząć cokolwiek robić? Chisel. Chisel nam, oj, bardzo w tym pomoże. Chisel, który jest na pewno wam już dobrze znany, tak właśnie z tej modyfikacji Chisel. Tu jest chyba właśnie Carpenters. Carpenters, co tam mogę z nim zrobić? Pokażę wam, <laughs> jak go zrobić, ale nieco z nim, szkoda. Boję się, żeby tylko coś mi nie wybuchło teraz na plecach. O, tu jest. Patyczek i sztabka żelaza. No właśnie, to jest bardzo, bardzo sympatyczna recepturka. <laughs> Mało wymagająca. Takie lubię. Chociaż nie, jak już się potem gra dłużej, to dobrze jest mieć <clears throat> coś jakby trudniej, trochę pod górkę, bo się zaczynamy nudzić. I tak, z jakiego sandstone'u będę chciał korzystać? Wiecie co, prawdopodobnie będę korzystał z tego. Ten jest kostką, ten być może jakoś by mnie zainteresował, chociaż wątpię. Ale wiecie, tak dla świętego spokoju weźmiemy i zrobimy jeszcze dodatkowo ten. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Ja wiem, teraz biorę taki zwykły sandstone, ale tu przyjdzie wiele detali. Tutaj mamy naprawdę dużo modyfikacji, które dają te detale. I póki co będzie taka surowa konstrukcja. Naprawdę niezbyt szczegółowa i niezbyt ciekawa. O, to jest całkiem fajne, tylko że... No właśnie, to jest tak... To mi się nie podoba. Gdyby to było po prostu takie pomarszczone jak tutaj, tak? Takie popękane, to by się sprawowało świetnie. Jednak nie. Tu przyjdzie potem tyle detali, że nie potrzebujemy <laughs> czegoś w ten deseń. Także to idzie sobie sio. Czemu u mnie tak krótko trwają te dni? Masakra, nie wiem, coś mam z czasem, bo albo mi tak szybko minął czas do przygotowania się, albo na serio tak krótko to tutaj u mnie trwa na świecie. No ale co? Robimy dalej. Domek będzie na wysokość... Właśnie, na jaką wysokość powinien być?
Trzy kratki nie. Dobra, to za mało. Zrobimy go już wyższego. Wyższy domek to spoko domek. Zrobimy sobie go na 4 krateczki. Tak, ja wiem, teraz będę budował i takie tam, no ale mówiłem, no nie chcę, żeby ktoś się poczuł poszkodowany, że czegoś nie było. Szybko, nie nakręciłeś tego. Co ty sobie w ogóle wyobrażasz? Co z ciebie za youtuber? No, jakiś tam, no staram się, no. <laughs> Tak, tutaj mamy pierwszą kolumnę. One sobie będą... Dobra, poprowadźmy to tak. Hop, hop. One sobie będą tutaj biegły. Znaczy biegły. Tu będą stały. O, kolumny nie biegają szybko. Nie bądź taki śmieszny. <laughs> Tak, tutaj będzie też wejście. No ale to już zauważyliście. Jedynie co to potem muszę poprzestawiać skrzynki, ale no tego nie uwzględniłem, jak to wszystko tworzyłem. U, X-ray, X-ray. Wróć X-rayu. Zobaczymy, gdzie są diaksy. <laughs> To jest głupie. Tak więc budujemy dalej. Na razie mówię, no wyznaczyłem sobie, zrobimy to, tak, z tego sandstone'u. I później przyjdą detale, z tym, że problem jest pewien z dachem, bo na dach upatrzyłem sobie, w ogóle kimniemy się, a zapewne jesteśmy sami na serwerze, więc możemy się kimnąć, ale dodatkowo tu jest jeszcze jakiś mod czy plugin, <laughs> nie jestem pewien, który zabezpiecza nas i jeżeli połowa graczy śpi, to się zmienia noc na dzień, takie tam bajerki. Kiedyś się tym już spotkałem, ale to było dawno temu. No szybko jesteś genialny. O, come on. Ej, jeszcze nie tu to schowałeś? Gdzie ja to... A, dobra. Dobra, już łapię. Tu mamy miners, znaczy nie, diggers, miners jest od czego innego. Mamy troszeczkę naszych rzeczy, które sobie już przygotowałem. I mamy chisel. Jakby ktoś pytał, to chisel wykorzystuje się tylko jeżeli klikacie w ten sposób, w sensie na blok, nie? No to wtedy on się pozmienia, ale też wykorzysta coś nie coś. W sensie swojej wytrzymałości, durability. Kurczę, strasznie fajny teren. A, odwiedziłem tamto drzewko. Zablokowałem, tak myślę, spawnerek pajączków. Ciepło mnie przywitały. <laughs> Ale nic niestety ciekawego nie znalazłem. No, byłem troszeczkę zawiedziony.
Nic tam w sumie ciekawego w tych skrzyneczkach nie było. Kurczę, musicie tak tuptać. Gdzie ty jesteś? Ona mnie troluje. No i gdzie tam włazisz? <laughs> Spadniesz jeszcze. Dobra. Będę miał pyszne mięsko. Z ciebie, tak, mu. <laughs> Dobra, jak ja sobie to wtedy wymyśliłem? O, w ogóle mam taką karteczkę z zakolorowanymi kratkami, jak sobie widziałem ten domek, więc zerknijmy na ściągę. Aha, dobra. Okienka miały być na dwie. Nice. I na wysokość, nie wiem, czy full to miał być. Nie, raczej coś w ten deseń. Aj, tego klocuszka tam nie miało być. Okej. Okna będą zapełnione jakimś szkłem i myślę, że weźmiemy sobie z jednej z wiosek ich sprzęcik, tak, czyli bloczki do Tinker's Construct, do piecyka z Tinker's Construct. To szkło jest potem takie fajne, przejrzyste, także myślę, że ono tam najbardziej się nada. Chociaż, wiecie co? Jak my sobie tu budujemy, to jest jeszcze szansa. No właśnie, tutaj też mamy troszeczkę szkła w chisel, więc czemu chisel ma nam nie pomóc? T. Tak, to będzie T. Ono potem łączy struktury, więc jak będzie większy, będzie struktura 4 na, nie, 2 na 2, coś takiego, to potem to się rozszerza i to jest, kurczę, super, to jest super, więc weźmiemy sobie, ja wiem, pół staka. Przyda się jeszcze troszeczkę węgla. Tak, wiem, znowu survivalowy poniekąd odcineczek, no przepraszam was. Wiem, to jest początek, no tak wyszło, no. <laughs> Nie miejcie mi tego za złe, proszę. Staram się, nie tu. Staram się kręcić, no wszystko, żeby wam jakoś, nie wiem, nie uciekło coś ważnego. Staram się zresztą ostatnio regularniej kręcić, niż to miało, no, miejsce jakiś czas temu. Na pewno mi to wypomnicie jeszcze kiedyś. <laughs> No ale no nie mogę nic poradzić. No mam też inne zajęcia i czasami po prostu nad YouTube'em jeszcze coś jest, tak. Straszne, nie? Jak? Jak coś może być nad YouTube'em? Nie. <laughs> Okej. Dobra, dobudujemy tą ściankę do końca. Szkło nam się przygotuje. Tak więc może spróbujmy zrobić jeszcze drzwi. W sumie ile mam jeszcze tego surowca? Nie, dobra, wystarczy. W sumie nawet damy radę wykończyć całą ścianę. Ona będzie troszeczkę bardzo prosta. Tak. Troszeczkę bardzo. Piękny język. O, w ogóle przywitajmy się. Oj, nie tu, tu. Z Fojganem, skoro już wlazł. Już wam przedstawiałem chyba poniekąd go ostatnio. Czy tu jest krowa na... Ja nie mogę. Le parkour. Mu. <laughs> A, w ogóle. Ostatnio jeszcze myślałem, żeby nakręcić króciutki filmik z pewnej challenge'owej mapki. Kurczę, super jest. Biega się w niej i zostawia szlaczek z TNT. Jest się na trybie survival i trzeba nabijać level, bo on jest odliczaniem do zgonu jakby. To jest takie trochę pokręcone, na wariata tam trzeba biegać i zbierać na szybko surowce. Coś za wami wybuchnie, no to domyślacie się, jak TNT wybucha. No czegokolwiek się nie dotkniecie, zamienia się w TNT. W sensie biegania. Oj, krowa tu idzie. Nie, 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 tu nie wchodzisz. I tak, to jest takie, no powiem prosto, no zabawne. A dodatkowo, jeżeli wbiegniecie na drzewo albo na drewno, już znikło. To ona się akurat nie zamienia. Nie wiem, czy deski, ale na pewno liście i chyba logi, w sensie ci goście. O. Dobra, co my tu mamy? Troszeczkę szkła. Zatem weźmy sobie to szkło. Użyjemy znowu chisel i mamy bubble glass. Ono chyba właśnie było nam potrzebne. Tak, idź sobie, idź, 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 nikt cię tu nie chce. O, widzicie? Super się zamienia w taką strukturkę. I tak, tu macie tylko w narożnikach takie, wiecie, takie błyszczące, takie o, jakie ładne. I troszeczkę pokreskowana na środku. Także moim zdaniem bardzo ładnie wyglądające szkło. I zapewne pęka jak szkło. Dammit. Ach, wiedziałem. No trudno. Dobra, mamy już na jedne. Kompletne. Bubble, bubble, bubble glass. Nice, a zanim drugie się zrobi, to my już przygotujemy sobie drzwi.
Carpenters, tak. Tu jest też łóżeczko nawet. Kurczę, mogłem zrobić to łóżeczko, a nie to zwykłe. Dobra, jeszcze jest spoko czasu. Wystarczająco. O, tu całkiem ładnie to wychodzi. Dobra, czyli tak, musimy sobie zrobić podstawowy bloczek w Carpenters mod. A, to jest Extra Trees, okej. <laughs> Już się rozglądałem. O co tutaj chodzi? Skąd ty gościu jesteś? Dobra, troszeczkę patyczków. Tak, coś takiego. No, nie powiem, troszeczkę mało może być. Doróbmy jeszcze. Nie, okrążę jednego braknie. Ajajajajajajaj. Dobra. Na teraz nam wystarczy. W każdym razie drzwi chyba robiło się według normalnej receptury, właśnie. Tylko z użyciem tych specjalnych bloczków. Pięknie. My sobie te drzwi wstawimy tu. Aha. I widzicie, całkiem ładne drzwi, no nie? A teraz użyjemy jeszcze młotka, który musimy <laughs> niestety zrobić. Niach. Brakuje żelaza. Dobra. To ja zrobię tylko tak, że włożę to tu. O. I teraz trzeba troszeczkę pokręcić korbką. To jest całkiem fajne, przydatne urządzonko z Applied Energetics, gdzie jeszcze nie macie energii. Applied Energetics skupia się mocno na energii, ale na szczęście przewidzieli rzecz, która ułatwi robotę już na samym starcie. Żeby to zrobić, trzeba mieć tylko trochę tego Citrus Quartz. Takie kryształy, zbierałem je, takie białe. One zamiennie działają jeszcze z recepturą, no come on! Skąd ty tu się wzięłaś? Aha, dobra. Już wszystko jasne. Krowy mnie bardzo lubią. O matko. Dobra, tu mamy jeszcze dwie sztuczki. Dobra, niech się te szkło tam przerobi do końca, bo na pewno jeszcze coś mi gdzieś się wysadzi. <laughs> Wiecie jak to bywa. Potracę szkło i będzie tyle. Podłogę chyba... Podłogę chyba sobie zrobię z ciemnego drewna. Góra z netherracku. Elementy tam jeszcze też jakiegoś ciemnego drewna będą. Na zewnątrz. Szkło się zrobiło, ok. Nice. To wrzucimy. Możesz też wyjść jak twoja koleżanka. Bardzo mi przeszkadzasz, rozpraszasz mnie. Idź tam, patrz tam, tam, w tamtą stronę. Słyszysz? No słyszysz? Halo. Halo, no, tam idź. Tam, tam, tam.
Ach. <laughs> Co to za bydle uparte. Dobra, weźmy sobie jeszcze to i teraz tak, z głowy. Czy Szybek ma dobrą pamięć? Ha, dobrze. I co my tu mamy? Mamy te drzwi, tak? Wszystko w Carpenters możemy sobie przerabiać, jak sobie tylko chcemy. Widzicie? Po prostu genialne. Ja jednak chyba chcę zostać przy tych pierwszych drzwiach. No one mi najbardziej pasowały. Wiecie. Hello? Czy jest tu jakiś creeper? Nie? Mogę wyjść. Coś w tym stylu. No, to się nawet zużywa i to całkiem mocno, ale spoko. Nie kosztuje to zbyt dużo, a my i tak za niedługo będziemy już ładnie naszykowani. W każdym razie mamy już podstawkę, żeby gdziekolwiek mieszkać. To może sobie jedynie zabuduję. Aha, szkło. Tak. Ile potrzebujemy? 3 sztuczki. Raz, dwa, trzy. I teraz robimy, o, nie tak. O, w ten sposób. Krowom mówimy zakaz wstępu. Słyszała? No. <laughs> Nice. Mamy jeszcze jedną, która myśli, że jest kotem. Może sobie już pójdzie. A teraz będę musiał się zająć... Będę musiał znaleźć w ogóle nowe sadzonki. No cóż, będę musiał się przejść. Teraz też zrobię sobie chyba pod piwniczką, wiecie, takie małe miejsce, gdzie będę hodował te krzaczki. Nie wiem, czy się rozrastają. Wątpię, chyba nie. Chyba tylko te na powierzchni, to one, to tak. Reszta już chyba nie. Ale będę musiał już uzyskiwać jakiś metal w większych ilościach. No i też zająć się kilkoma ważniejszymi sprawami. Właśnie. Zobaczmy, jak tam... Jedna rzecz. Aha, właśnie, nie wiem, czy wiecie, ale jak mamy mod Thermal Expansion, to jak się przypatrzycie, nigdzie, ale to nigdzie nie ma przewodów. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale stwierdzili, że trzeba ten modpack rozdzielić, znaczy ten mod rozdzielić i będzie specjalna modyfikacja na przewody. Będziemy musieli korzystać z tych Ender IO. Ender IO, o właśnie. Tutaj troszeczkę przewodów było. Zobaczmy, o właśnie, tu są już jakieś tam bardziej zaawansowane i mniej. My skorzystamy z tych najmniej zaawansowanych. Tylko zobaczmy, z czego to się robi. Dobra, to jest proste do zrobienia. A z czego się robi ten metal? Potrzebny będzie nam alloy smelter, troszeczkę energii, czyli będę musiał to obok celki postawić. Najpierw będziemy musieli zrobić generator, celkę i obok celki to. Tak. Dopiero potem będziemy mogli rozbudowywać układy, bo nie będzie przewodów. Ale dobra, to też nie wygląda drogo. O, może w ten sposób.
Zobaczmy tylko tak. Generator. Ach, pięknie, pięknie ich tu dużo, śliczne. Tym się zajęliśmy ostatnio. Pamiętam, jak robiliśmy awaryjne zasilanie na Netherstarach. High temperature. Będę musiał się mu przyjrzeć, bo chciałem generalnie tak. Na początku łatwo zrobić generator dla survivalisty. No naprawdę, no proszę, come on. Bardzo, bardzo proste. Żelazo już mamy na tyle, że mogę zrobić furnace generator. I tym się chyba też za chwilę zaraz zajmę. Ale jeszcze jest high temperature. I być może on będzie dawał troszeczkę więcej energii. Te poniżej, te wersje, one są, widzicie, takie trochę bardziej złożone, ale chodzi w nich o to, że ileś razy więcej, o, ten 8 razy szybciej spala to wszystko. Daje tyle samo energii, ale 8 razy szybciej działa. Fajna sprawa, nie powiem. No ale teraz na tym nam nie zależy. Dobra. W każdym razie, jak widzicie, z tą maszynką to troszeczkę się pobawię i będę musiał narobić troszeczkę żelaza, także postawię sobie generator, celkę, na przykład tutaj. I to będzie tyle chyba w ogóle jak na dzisiaj się tym zajmę, jakkolwiek. W ogóle nastała noc, tego nie zauważyłem, ale hej, jesteśmy już bezpieczni. Mamy własną bazę. Jup, dobra. Tak więc ja się zajmę tym, co powiedziałem. Mam już bezpieczny schron, mój tyłek jest bezpieczny. Krowy mogą sobie patrzeć, one tu nie wejdą, chyba. Albo znajdą wejście, nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie, aj, w zasadzie w każdym razie, o tak się poprawnie chyba mówiło. W każdym razie dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się i cześć, bo za niedługo będzie już coraz więcej modów technicznych. A potem botania i ogródek. Lubię ogródki. Bajo.